Najdonioślejszym aktem w życiu Chrystusa była Jego śmierć. Śmierć zawsze jest doniosła, ponieważ stanowi przypieczętowanie przeznaczenia. Każdy umierający jest bohaterem dramatu, a dramat umierania jest święty. To dlatego dawna literatura, która opisywała emocje towarzyszące śmierci, nigdy nie straciła na aktualności. Lecz spośród wszystkich śmierci, jakie miały miejsce na przestrzeni dziejów ludzkości, żadna nie była ważniejsza od śmierci Chrystusa. Wszyscy, którzy się kiedykolwiek urodzili, przyszli na świat, aby żyć. Jedynie nasz Zbawiciel przyszedł na świat, aby umrzeć. Śmierć była tragicznym kresem życia Sokratesa, lecz w życiu Chrystusa była ona koroną. On sam powiedział, że przyszedł, aby dać swoje życie na okup za wielu. Że nikt nie mógł odebrać mu życia, ale że on sam miał je oddać. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie BookTube na kanale PCh24TV. Wszyscy, którzy się kiedykolwiek urodzili, przyszli na świat, aby żyć. Jedynie nasz Zbawiciel przyszedł na świat, aby umrzeć. Ta myśl z niewielkiej książeczki Kalwaria i Msza Święta w tłumaczeniu Izabeli Parowicz, powtarzana przez arcybiskupa Fultona Sheena w innych jego książkach, także w jego opus magnum Życie Jezusa Chrystusa, szczególnie głęboko zapadła mi w pamięć. W życiu Jezusa Chrystusa arcybiskup Sheen właśnie to wybrał jako jedną z cech wyróżniających Pana Jezusa od innych wielkich myślicieli, mędrców, filozofów, przywódców, założycieli religii. Tylko On narodził się, aby umrzeć. I kiedy się o tym myśli, przypominają się ikony przedstawiające Boże Narodzenie w dość charakterystyczny sposób. Tak, Boże Narodzenie. Oto Dzieciątko Jezus wygląda na nich tak, jakby owinięte było nie w pieluchy, ale w całun pośmiertny. Żłóbek zdaje się bardziej przypominać grobowiec, a jaskinia służąca za stajenkę raczej ciemną otchłań.
Tytuł książki dwudziestowiecznej mistyczki angielskiej Caryl Houslander zdaje się dobrze to ujmować. The Passion of the Infant Christ, co można by przetłumaczyć jako męka dziecięcego Chrystusa albo po prostu męka dzieciątka Jezus. A zatem Chrystus narodził się po to, aby umrzeć. I jak podkreśla arcybiskup Sheen, nasz Pan chciał, aby ludzie pamiętali właśnie o Jego śmierci. Nie o słowach, nie o uzdrowieniach, ale o Jego śmierci. I nawet, jak pisze dalej arcybiskup, ustanowił dokładny sposób, w jaki należy Jego śmierć wspominać. A stało się to w czasie ostatniej wieczerzy. Bez krwawym symbolu oddzielenia krwi od ciała przez osobną konsekrację chleba i wina, Chrystus ofiarował się za nas w obliczu Boga i ludzi. I zapowiedział swą śmierć, która miała nadejść następnego dnia o godzinie 3 po południu. Ofiarował on samego siebie jako żertwę, która miała zostać złożona i aby ludzie nigdy nie zapomnieli, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, dał Kościołowi boskie przykazanie. Czyńcie to na moją pamiątkę. Wielki arcybiskup podkreśla wyjątkowość tego, co się dokonało wówczas w Wieczerniku i na Kalwarii. I cytuję w swojej książeczce francuskiego jezuitę Maurice'a de la Taille. Cytuję. W Wieczorniku i na Kalwarii nie było dwóch odrębnych i całkowitych ofiar złożonych przez Chrystusa. Ofiara złożona podczas ostatniej wieczerzy była ofiarą odkupieńczą, a ofiara złożona na krzyżu była kontynuacją i dopełnieniem ofiary z wieczernika.
Wieczerza i krzyż tworzą jedną doskonałą ofiarę. Koniec cytatu. To, co jego uczniowie mają czynić na jego pamiątkę, nie jest od tak po prostu tylko wspomnieniem jakiegoś wydarzenia historycznego dawno temu. Czegoś, co można umieścić w szacownych, pokrytych kurzem książkach lub w muzeum i od czasu do czasu odkurzyć i przypomnieć przy kolejnej rocznicy. Jest zatem kwestią najistotniejszą, byśmy przyjęli odpowiednią postawę wobec mszy świętej i byśmy zdali sobie sprawę z tego, że ofiara krzyża nie jest czymś, co zdarzyło się 19 wieków temu. Ona wciąż się dokonuje. Nie jest czymś przeszłym, niczym podpisanie deklaracji niepodległości. Jest trwającym wciąż dramatem, nad którym nie zapadła jeszcze kurtyna. Niech nikt nie sądzi, że zdarzyła się ona dawno temu i dlatego nie dotyczy nas bardziej niż jakiekolwiek inne wydarzenie w przeszłości. Kalwaria jest obecna w każdym miejscu i w każdym czasie. George Mackay Brown, szkocki poeta, prozaik i dramaturg z Orkadów, konwertyta na katolicyzm, o którym mówiłem w jednym z odcinków BookTube, w swoich wierszach, powieściach i opowiadaniach przedstawiał sakramentalną wizję rzeczywistości. Jednym z powtarzających się motywów jego twórczości jest motyw ofiary z życia, złożonej za innych i jednocześnie ofiary eucharystycznej. Tak jest w nieprzetłumaczonej niestety na polski powieści Magnus, gdzie pokazuje obecność Kalwarii w każdym miejscu i w każdym czasie, jak to ujął arcybiskup Fulton Sheen. W tej powieści ofiara z życia średniowiecznego władcy i męczennika, ale nie tylko jego, ma także oprócz historycznego swój wymiar duchowy i przypomina o ofierze samego Chrystusa. Brown, jak nikt inny z pisarzy, rozumiał doniosłość Eucharystii i równocześnie tego, co dokonało się na Kalwarii, odkupieńczej śmierci Chrystusa.
Tak między innymi pisał o mszy świętej w swoich wspomnieniach For the Islands I Sing. Śpiewam dla wysp. Chrystus otworzył się na najgorsze odrzucenie, ból i najgorszą samotność. W ofierze mszy ofiara ta zostaje powtórzona ciągle na nowo, każdej sekundy, każdego dnia, na całym świecie. Ale Golgota staje się piękna i sensowna dzięki tańcowi ołtarza, ofierze owoców pracy ludzi, gdy oni sami wędrują ku śmierci, cierpieniu i radości. Ofierze chleba i wina. Najprostsza msza jest najpiękniejszym wydarzeniem, jakie można sobie wyobrazić. Z kolei arcybiskup Sheen, cytując m.in. dokumenty Soboru Trydenckiego, tak pisał o Eucharystii w Kalwarii i Mszy Świętej. Książeczce, która ukazała się nakładem wydawnictwa diecezjalnego i drukarni w Sandomierzu. Msza Święta jest największym wydarzeniem w historii ludzkości. Jest to jedyny święty akt, który utrzymuje gniew Boga z dala od grzesznego świata. Ponieważ w centrum tego aktu, między niebem a ziemią, znajduje się krzyż, odnawiając w ten sposób ową rozstrzygającą chwilę, w której znajdujący się w tragicznym i opłakanym stanie rodzaj ludzki niespodziewanie dostąpił pełni nadprzyrodzonego życia. Msza święta jest nie tylko pamiątką, jest ona żywym przedstawieniem ofiary krzyża. W boskiej ofierze dokonującej się we mszy świętej jest obecny i w sposób bezkrwawy ofiarowywany ten sam Chrystus, który na ołtarzu krzyża ofiarował samego siebie w sposób krwawy. Jedna przecież i ta sama jest hostia, jeden i ten sam poprzez posługę kapłanów składający ofiarę, który wówczas ofiarował samego siebie na krzyżu, tylko sposób ofiarowania jest inny.
To głęboko smutne, zatrważające, skandaliczne, niezwykle bolesne, że dożyliśmy w Polsce czasów, w których jakiś sędzia może uznać, że to, co poeta George Mackay Brown nazwał najpiękniejszym wydarzeniem, jakie można sobie wyobrazić, a z kolei arcybiskup Fulton Sheen określił mianem największego wydarzenia w historii ludzkości, można zakłócać bez żadnych konsekwencji polityczną demonstracją. Zaiste zmierzamy ku barbarzyńskim czasom. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.